Dzień dobry, Cezary Andrzejczyk, jest piątek, 9:30, a zatem czas na kolejny odcinek rozmów o OZE. Moim gościem będzie dzisiaj znowu Rahim Blak, który w ostatnim czasie jest bardzo aktywny, jeśli chodzi o tematykę farm słonecznych, a przede wszystkim możliwości zarabiania na farmach słonecznych i inwestowania w farmy słoneczne. Dzisiaj porozmawiamy z Rahimem o equity crowdfundingu, który, jak się okazuje, może być również świetnym narzędziem pozyskiwania finansowania, ale również inwestowania dla drobnych inwestorów w farmy słoneczne. Witam Cię, Rahim.
Cześć, cześć, dziękuję za zaproszenie, idziemy z tematem.
No właśnie, Copernic wymyślił dużo różnych sposobów na to, jak inwestować w farmy słoneczne, które będziecie budować. Od drobnych sum, które można wpłacać, po większe sumy, tokenizacja, equity crowdfunding, o którym zaraz szerzej, również firmy deweloperskie, które będą inwestować i budować farmy słoneczne. Czyli generalnie dużo roboty na najbliższe lata i dużo też pieniędzy, które potencjalnie można zarobić. Ale dzisiaj skupmy się na tym equity crowdfundingu. No, idea dosyć znana już na naszym rynku, dużo projektów próbuje czy pozyskuje finansowanie poprzez crowdfunding. Powiedz, jak equity crowdfunding będzie działał w przypadku farm słonecznych, które Copernic będzie budował? No i jakie tutaj są korzyści dla inwestorów, zwłaszcza tych drobnych?
Nasze farmy słoneczne od samego początku są społecznościowe, ponieważ przede wszystkim są skierowane do tych najdrobniejszych inwestorów. Equity crowdfunding zasadniczo polega na tym, że zbieramy drobne sumy, ale od tysięcy osób i wtedy te drobne sumy od tysięcy osób dają miliony, tak jakbyśmy mieli je od jednej osoby. I my tą zbiórkę społecznościową, która pozwala nam projektować i budować farmy słoneczne, finansujemy za pomocą naszej platformy mosaico, która jest platformą, która służy do tokenizacji, ale dokładnie jest to ten sam model zbierania pieniędzy, czyli drobnych kwot od społeczności, od najbliższej rodziny, znajomych, potem znajomych, znajomych, za pomocą wiadomości, za pomocą relacji, za pomocą postów, za pomocą reklam. Więc zbiórkę społecznościową jakby wzbogaciliśmy o tą tokenizację, czyli cyfrowe prawo własności i oczywiście o coś, czego nikt nie zrobił na świecie, czyli o giełdę Kanga Exchange, gdzie można potem jeszcze tymi udziałami w farmie słonecznej obracać. I jeżeli mogę tutaj zasugerować Ci, Cezary, jakby bardzo chciałbym pokazać dzisiaj na tym wywiadzie przede wszystkim, jaka jest przewaga jakby szukaniu drobnego inwestora, a nie jednego dużego, prawda? Bo wiele osób często ma z tym problem, żeby, czy się nie trzeba narobić, żeby 1000 osób się złożyło na jedną farmę.
No właśnie, farmy słoneczne to nie jest drobna inwestycja, to są inwestycje, które wymagają milionowych nakładów, zwłaszcza jeśli tych farm planujesz zbudować kilka czy kilkanaście w ciągu najbliższych lat.
Mhm. Mhm.
A zatem porozmawiajmy teraz chwilę o tym, jaki sens Twoim zdaniem ma budowanie właśnie takiej społeczności drobnych inwestorów wokół farm słonecznych versus pozyskiwanie jednego lub kilku dużych inwestorów, którzy od razu wchodząc zasilają projekt dużymi pieniędzmi, załóżmy takimi, które umożliwiają ruszenie z projektem natychmiast.
Mhm.
Dlaczego Wy wybraliście taką drogę? No i powiedz mi może więcej coś o tej tokenizacji i o tej giełdzie, która też daje możliwość potem sprzedawania ewentualnego swoich udziałów w farmach.
Mhm. Dobra, to zacznijmy najpierw od porównania dla drobnego inwestora z dużym inwestorem, ponieważ tu jest coś, co bardzo wierzę. Dlaczego drobny inwestor? Po pierwsze, dlatego, że drobny inwestor od razu podejmuje decyzję inwestycyjną. On wpłaca małą kwotę, ale umówmy się, że podjęcie decyzji o zapłaceniu 100 czy 1000 złotych odbywa się szybko, a zainwestowanie miliona odbywa się zdecydowanie dłużej i wymaga zdecydowanie też większych nakładów formalnych. Więc dla mnie bardzo ważne jest to, żeby te pieniądze kapały nieustająco, a nie czekać na 2 lata <clears throat> na te miliony, ponieważ kiedy projektujemy farmy słoneczne, musimy zapłacić za WZ 400 zł, musimy zapłacić za decyzję środowiskową 1000 zł, musimy zapłacić za nie wiem, warunki przyłączeniowe 30 tysięcy. No to pamiętajmy, że tutaj farmy buduje się latami i dobrze, żeby te pieniądze kapały, bo nawet jeżeli one by wpadły, nie wiem, w jednym kawałku, to wtedy co najwyżej można by było tą farmę, ale za dużo większe pieniądze kupić. Więc tutaj bardzo ważne jest to, że inwestorzy drobni dają drobne kwoty, ale decyzje podejmują od razu. I pamiętam, jak myśmy na początku kwietnia ruszyli ze zbiórką społecznościową, to w pierwszym tygodniu już miałem 70 tysięcy złotych na koncie. Dzięki temu dzisiaj mamy już skończone projekty z warunkami przyłączeniowymi. A w tym czasie wydaje mi się, że w czasie 4-5 miesięcy, gdybyśmy dogadali z jednym dużym inwestorem, to może byśmy jeszcze zmieniali jakieś paragrafy w umowie. Więc przede wszystkim szybkość. Dwa, drobny udziałowiec, który daje 100 zł, 1000 zł, to jest udziałowiec pasywny, to jest udziałowiec niemy, to jest udziałowiec, który no nie siądzie ci na kark i że tak powiem, nie zabierze ci potem dużo zdrowia, ponieważ no jednak zainwestował znacznie mniejszą kwotę, która w znaczny sposób dywersyfikuje jego ryzyko. Więc drobny udziałowiec jest pasywny, co jest bardzo ważne, żeby zachować efektywność zarządczą. I to, co jest chyba najważniejsze, to jest to, że Zbiórki społecznościowe mają sens, jeżeli umiemy zamienić mikroinwestora w klienta. Czyli na przykład takim wzorem chyba do naśladowania, jeżeli chodzi o zbiórki społecznościowe teraz w internecie, to jest Janusz Palikot, który zbiera tysiące inwestorów wokół swoich piw kraftowych i wódek kraftowych, no bo 1000 inwestorów tej wódki wypije więcej niż jeden duży, bogaty, prawda? Więc tu jest ta myśl jakby przewodnia, żeby przekuć inwestora w klienta. W jaki sposób my przekuwamy tego drobnego inwestora w klienta? No my po wybudowaniu tej farmy zadzwonimy do tego wspólnika klienta i powiemy: drogi kliencie, korzystaj w swoim domu czy biurze z energii, która idzie z twojej farmy, a nie z jakiejś elektrowni węglowej. Przecież to twoja farma jest. I w ten sposób tworzymy nie tylko środowisko inwestorów, ale przede wszystkim środowisko klientów, które stanowi największy kapitał. I bez tego finansowanie społecznościowe nie miałoby sensu, bo jednak sumarycznie pozyskanie tego drobnego inwestora może być trochę droższe, bo wymaga też marketingu, a nie tylko bezpośrednich relacji. Ale jeżeli przekujemy go w klienta, to się opłaca. I najważniejsza rzecz, chyba najważniejsza, cała akcja crowdfundingowa, czyli zbiórka drobnych inwestorów, to jest jednocześnie wielka akcja marketingowa. O wielu firmach ja dowiedziałem się dzięki zbiórkom społecznościowym po raz pierwszy. I tak samo, gdyby Copernic nie robił marketingu, nie celował swojej propozycji do drobnych inwestorów, to tej firmie, a prowadzilibyśmy tylko kuluarowe rozmowy z dużymi inwestorami, to o tej firmie nikt by nie słyszał. A dzięki właśnie tej metodzie pozyskiwania kapitału stajemy się rozpoznawalni w branży OZE bardzo szybko. Więc jeżeli umiemy postawić znak równości między inwestorem, klientem, jeszcze zrobić z tego marketing, to to jest najlepsze, co może być dla biznesu.
A propos marketingu i a propos tego, jak pozyskuje się tych inwestorów w różnych akcjach crowdfundingowych, to przypomnijmy, no, sam wspomniałeś o Palikocie, który z sukcesem zebrał już kilka razy po kilka milionów.
Mhm.
Mamy platformy takie jak BizFund, takie jak Crowdway. Była wcześniej bardzo słynna, fajna, społecznościowa, żywa zbiórka dla Wisły Kraków, dwa razy już zresztą też przeprowadzona z sukcesem.
Tak.
Jak ty widzisz możliwość sukcesu podobnego lub może w dłuższym czasie, ale podobnego sukcesu, jeśli chodzi o farmy słoneczne i również sukcesu w budowaniu takiej społeczności, która później będzie trwać przy tym projekcie, bo zakładam, że jeśli farma buduje się kilka lat, to później też przez kilka lat może przynosić zyski, a jednocześnie my możemy mieć energię pozyskiwać z tych farm, no to zakładam, że wielu inwestorów będzie chciało związać się z taką farmą słoneczną i z całym projektem na kilka lat. Jak ty widzisz budowanie tej społeczności i jak ta społeczność w tej chwili wygląda? Jakbyś mógł nam o tym opowiedzieć.
No my już w tej chwili mamy tysiące drobnych inwestorów, którzy wpłacają naprawdę drobne kwoty, bo są kwoty 100-200 zł. Zresztą mediana kwot wpłacanych przez drobną społeczność wynosi około 500 zł teraz na rynku polskim. Zbiórka, wiadomo, to jest około 4 miliony złotych, no bo tu trzyma nasza ustawa o publicznej emisji akcji, więc Ale to też wystarczy na farmę, bo budowa farmy to jest 2,5 miliona, więc można de facto zrobić to na osobnych spółkach. Natomiast ja bym chciał tutaj nieco tutaj więcej powiedzieć o tym i przypomnieć zresztą, że my zbiórkę społecznościową dla spółki Copernic, która buduje farmy słoneczne, robimy na własnej platformie equity crowdfundingowej Pro, którą jest mosaico. Mosaico to jest platforma do tokenizacji asetów i my ją pozycjonujemy jako platforma equity crowdfundingu Pro, czyli takie 3.0, dlatego że w przeciwieństwie do klasycznie znanych platform equity crowdfundingowych, o których wspomniałeś, BizFund, Crowdway i tak dalej, no to my dajemy fizycznie cyfrowe prawo własności, jakim jest token, czyli token, który jest pewnego rodzaju cyfrowym papierem wartościowym dzięki technologii, czyli triadzie trzech rozwiązań technologicznych, kryptografia, rozproszony rejestr danych oraz teoria gier, no to jest to plik, który jest papierem wartościowym, plik cyfrowy, ponieważ nie można go skopiować i można go przesyłać. Dzięki temu, że można go przesyłać, można nim handlować na giełdzie. Czyli na platformie mosaico teraz można zebrać pieniądze drobnych inwestorów, od razu zarządzać tym akcjonariatem, przekazać im to prawo własności, czyli nie trzeba wysyłać komuś umowy, która jest aktem jakimś notarialnym, czy też zmianą w domu maklerskim, tylko jest to wszystko zdigitalizowane i jeszcze dodatkowo nie mówimy, że te udziały upłynnisz, jak firma wejdzie na giełdzie, tylko może się upłynnić od razu, ponieważ do naszej platformy mosaico jest podpięta giełda Kanga Exchange, giełda kryptoaktywów. Więc wierzymy, że to jest technologicznie zupełnie nowy, niespotykany na rynku poziom equity crowdfundingu, który dostarcza przede wszystkim technologię, a nie tylko możliwość zebrania pieniędzy. I tą technologią jest tokenizacja i giełda, gdzie można handlować potem tą energią, no bo co z tego, że ja mam akcję, czy też w przypadku Kopernika mam energię, skoro nie mogę tego w każdej chwili sprzedać osobie trzeciej, prawda? Mogę mieć, no więc w equity crowdfunding dzisiaj działa dosyć symbolicznie, przeważnie są to, nazwę to brutalnie, czasami kolekcjonerzy certyfikatów, no a my od razu dajemy giełdę, gdzie smart contract ma zaprogramowaną stopę zwrotu. W przypadku Kopernika jeden udział produkuje 1 kilowatogodzinę rocznie. Kilowatogodzina kosztuje 30 groszy około, natomiast jeden udział 4 zł. Łatwo policzyć, że po dzisiejszych dosyć niskich cenach energii ta stopa zwrotu wynosi 7,5%, czyli to jest zupełnie inny poziom equity crowdfundingu.
O blockchainie, czyli o tym rozproszonym rejestrze, o technologii, która zapewnia bezpieczeństwo w tym cyfrowym świecie i umożliwia, tak jak powiedziałeś, pewność inwestora, że to jego aktywo należy do niego i że to jest certyfikat, który nie może być przesyłany, nie może być kopiowany. Natomiast można tymi certyfikatami, czy tokenami, czy innymi cyfrowymi odpowiednikami własności handlować na giełdzie. Pewnie będziemy do tego wracać, bo to też jest fajny wątek. Natomiast teraz chciałbym Cię zapytać jeszcze trochę o ten marketing, bo mówiłeś, że de facto cała taka akcja crowdfundingowa jest też jedną wielką akcją marketingową. No to co się zbliża? Co w najbliższym czasie Wy będziecie robić, też jako Copernic, jako mosaico, żeby jeszcze kolejne rzesze ludzi zachęcać i może żeby się dowiadywali o tych farmach słonecznych, bo zakładam, że mnóstwo ludzi może tym nie wiedzieć, że inwestycja w taki projekt jest dzisiaj tak prosta. Jakie kroki będziecie teraz podejmować? Wakacje się skończyły, mamy te niecałe 4 miesiące do końca roku. Czasy są wiadomo jakie, dosyć niepewne, ale zakładam, że ludzie aktywni inwestycyjnie cały czas poszukują możliwości lokowania swojego kapitału. Jakbyś tutaj mógł trochę przybliżyć akcje, które będziecie robić w najbliższym czasie i jak zamierzacie przyciągać kolejnych inwestorów?
Cała ta tokenizacja, cały ten rozproszony akcjonariat, ta rozproszona energia odnawialna, to jest pewna historia, o której mogę teraz opowiadać. Mam o czym mówić. Niektórzy mi mówią, że to jest skomplikowane i ludzie tego mogą nie zrozumieć, ale z drugiej strony dzięki temu, że jest to skomplikowane, ja mam o czym opowiadać. Czyli tworzę pewne story, tworzę dużo kontentu, rozmawiam z tobą któryś raz z kolei, ciągle jakby próbuję jeszcze lepiej, jeszcze bardziej wytłumaczyć i jak to się mówi przysłowiowo, jest o czym pogadać przy piwie. To jest po prostu ciekawe. Kiedy coś jest ciekawe, trzeba o tym opowiadać. Gdzie? Przede wszystkim w mediach społecznościowych, bo przecież stąd w ogóle wyrosła idea społecznościowego finansowania, czyli każda marka powinna mieć swoją społeczność, każdy prezes powinien mieć swoją społeczność, każdy inwestor drobny ma swoją społeczność. I to być może nie daje miliardów ani setek milionów, ale daje ten pierwszy, najważniejszy milion, tak? Ten pierwszy milion, który zamiast ukraść, można zebrać u swoich najbliższych znajomych. Więc jak ja zaczynam, ja po prostu zaczynam zbierać pieniądze wśród swoich znajomych. 25 tysięcy obserwujących na LinkedInie, 5 tysięcy znajomych na Facebooku, 12 tysięcy fanów, kilka postów, jest te pierwsze 100 tysięcy złotych, które od razu pozwala mi zrobić projekt, a może nawet iść do banku po kredyt, bo jest to konkretny wkład własny. No i potem oczywiście można to trochę dopalić marketingiem marki i można jeszcze to dopalić jakąś reklamą w modelu, w którym ktoś, znowu tutaj zaznaczę, gdyby to był krajowy depozyt papierów wartościowych, czy też jakiś obieg dokumentów, no to nie byłoby możliwe sprzedać akcję poprzez kliknięcie na Facebooku. Teraz jest to możliwe, ponieważ no my fizycznie sprzedajemy cyfrowe prawo własności w zamian za za PLN-y, czy za tak zwane fiaty, czyli za pieniądze tradycyjne. Jesteśmy w stanie dokonać transakcji. Ktoś ma cyfrowe prawo własności, które jest, można powiedzieć, takim cyfrowym aktem notarialnym współwłasności do farmy, a my dostajemy pieniądze, żeby móc tę farmę dalej rozwijać i budować. Czyli zasadniczo, jeżeli chodzi o kampanię crowdfundingową, to przede wszystkim jest to kampania społecznościowa oparta na zasięgach organicznych bądź wsparta jakimś budżetem reklamowym. Jeżeli chodzi o naszą platformę Mosaico, ona przede wszystkim zapewnia technologię, która pozwala no, za 50 razy mniej niż w tradycyjnej giełdzie, a nawet mniej niż w tradycyjnym equity crowdfundingu zrobić taką emisję. Tam jest wbudowany procesor płatności, tam nawet można kilkoma kliknięciami stworzyć stronę emitenta i ruszyć ze sprzedażą, czyli świetne rozwiązanie też dla startupów. No a potem jeszcze dodatkowo od razu jest to automatycznie listowane na giełdzie, co w ogóle jest niespotykane na skalę światową, że ktoś od razu dostaje rynek wtórny. Więc naprawdę małym nakładem można zbudować coś wielkiego i to jest też ważne, no bo equity crowdfunding pozwala każdemu zainwestować drobną kwotę, ale equity crowdfunding też pozwala komuś bez dużego kapitału sięgać po kapitał, żeby o sukcesie decydował talent i zaangażowanie, a nie tylko, żeby to pieniądze robiły pieniądze.
No właśnie i o tym zaangażowaniu myślę, że warto też porozmawiać i moje kolejne pytanie będzie dotyczyć tego, jak Twoim zdaniem w najbliższych miesiącach i latach, również dzięki Waszym działaniom, ludzie będą angażować się w ogóle w temat odnawialnych źródeł energii, bo dużo się o tym mówi, zresztą nie od dziś, no, że miks energetyczny i wiadomo, że są te wytyczne, które mówią, że do 2030 roku jakby udział odnawialnych źródeł energii w polskim miksie energetycznym powinien wynosić do 30%. Jak sądzisz, jak jeszcze nasze społeczeństwo można stymulować, zmotywować do tego, żeby chciało się dowiedzieć więcej i w ramach własnej ciekawości i potem w ramach własnego gospodarstwa domowego chciała wprowadzać rozwiązania, które pomagają wykorzystywać odnawialne energię z odnawialnych źródeł i jaką rolę mogą w tym pełnić na przykład farmy słoneczne w najbliższych latach, również equity crowdfunding, tak jak mówisz, dostępny dla każdego de facto, no bo to jest nie tyle inwestycja, to co też zaangażowanie się w pewien proces i w postawę ekologiczną, a z drugiej strony edukacja, edukacja siebie, może w przyszłości swoich dzieci. Jak wy do tego podchodzicie i jaką rolę widzisz dla Copernica w edukowaniu Polaków właśnie w tym zakresie?
No znowu dzięki temu finansowaniu społecznościowemu widzę dużo większą rolę Copernica niż na przykład projektów, które tego typu finansowanie pozyskują od dużych instytucji czy też bogatych inwestorów, ponieważ no jeżeli my potrzebujemy minimum kilka tysięcy inwestorów, którzy płacą po 500 zł, żeby zbudować jedną farmę, to wyedukowanie kilku tysięcy inwestorów i zbudowanie w nich świadomości tego, jak ważna jest transformacja energetyczna naszego kraju, jest czymś dużo bardziej misyjnym niż tylko zebranie 3 milionów złotych od jednej osoby, tak? Więc przede wszystkim musimy edukować, musimy to robić publicznie. Budowanie tej naszej marki ma sens, ponieważ docelowo chcemy, żeby oni też korzystali z tej energii u siebie w domu. I teraz jeżeli widzę w tym dużą misję i mam ogromną motywację do działania, bo kiedy myślę o tym, jak dużo trzeba w Polsce zbudować farm słonecznych, jak dużo w Polsce trzeba zbudować elektrociepłowni kogeneracyjnych, jak potężna jest ta transformacja, żeby mieć niezależność energetyczną w Polsce, zwłaszcza że zbliżają się lata, kiedy elektrownie węglowe, mam nadzieję, będą raczej zamykane, no to nie stać Polski, polskiego rządu, który przecież nie ma własnych pieniędzy na tą transformację energetyczną. Żeby to się udało, to tak naprawdę trzeba skrzyknąć milion ludzi. Milion ludzi. Tutaj największym moim takim wzorem do naśladowania jest Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. My trochę chcemy być taką wielką orkiestrą ratowania planety, tylko w przeciwieństwie do nich chcemy to robić jako biznes, a nie jako fundacja, ponieważ biznes musi zarabiać, bo tylko jeżeli będą pieniądze, no to będziemy mogli tej transformacji dokonać. To są drogie rzeczy.
A zatem trzymamy kciuki za powodzenie kolejnych akcji i budowania tej społeczności. Rahim Blak, prezes i twórca spółki Copernic, która buduje farmy słoneczne, był moim gościem. Bardzo dziękuję, a Państwa zapraszam w każdy piątek, godzina 9:30 na kolejne odcinki rozmów o OZE, kolejni goście, ciekawe rozmowy w jakże aktualnym temacie. Dziękuję i do zobaczenia.
Dołączcie do Wielkiej Orkiestry Ratowania Planety, Copernic.io. Spróbujcie chociaż za 100 zł mieć udział w tej transformacji energetycznej, zarobić i ratować planetę. Do boju wszyscy.
Dzięki, do zobaczenia.
W czasach olbrzymich zmian klimatycznych na Ziemi. Mimo że słońce dostarcza nam wystarczająco dużo energii, aby zaspokoić nasze potrzeby, wciąż korzystamy ze źródeł degradujących naszą planetę. Żyjemy w czasach transformacji energetycznej, która niesie szansę nie tylko dla naszej planety, ale także rozwoju naszej gospodarki, bo energia odnawialna jest dzisiaj najbardziej opłacalna. Naszą aspiracją jest zbudowanie 1000 farm słonecznych w Polsce. Aby tego dokonać, potrzebny jest ogromny kapitał. Dlatego potrzebujemy Twojego wsparcia. Tak jak każdy właściciel domu może zainstalować panele generujące prąd na dachu, tak dziś dzięki nowej technologii każdy może stać się właścicielem prądu wytwarzanego przez wielkie farmy słoneczne Kopernika. Możesz stać się naszym inwestorem już od 4 zł, bo tyle kosztuje jeden udział w farmie. Każda wpłata pozwala nam finansować kolejne farmy fotowoltaiczne, które zamieniają promienie słoneczne w energię elektryczną.
Prąd, którego zużywamy coraz więcej i który według prognoz będzie coraz droższy. Sprzedając go, generujemy środki, które ty jako udziałowiec możesz magazynować, sprzedawać na giełdzie lub płacić nimi za prąd u siebie w domu. To dobra i pewna inwestycja, która ratuje nasze środowisko. Pomagasz i jednocześnie zarabiasz. Wystarczy, że wejdziesz na naszą stronę copernic.io i klikniesz Zainwestuj. Będziesz mógł tam kupić udziały w formie tokenów. Podając swoje dane i przechodząc do panelu szybkich płatności, od razu staniesz się posiadaczem udziałów, które będą dostępne w specjalnym portfelu na giełdzie Kanga. To proste. Inwestując, zarabiasz z nami na transformacji energetycznej i pomagasz powstrzymać zmiany klimatu. Copernic. Wszystko kręci się wokół Słońca.